Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Mateusz odkładał każdy grosz od lat. Pracował dorywczo jeszcze w liceum, potem w trakcie studiów, a później w swojej pierwszej stałej pracy. Nie był rozrzutny, rezygnował z imprez, odkładał marzenia o zagranicznych podróżach i wymarzonym komputerze do projektowania, bo wierzył, że każdy pieniądz ma znaczenie. Jego celem było zgromadzenie oszczędności na wkład własny do małego mieszkania. Była to dla niego wizja bezpieczeństwa i poczucia, że wreszcie stanie się niezależny. Problem w tym, że nie ufał bankom i bał się, że sam mógłby stracić dyscyplinę i wydać pieniądze w chwili słabości. Dlatego zdecydował się powierzyć swoje oszczędności matce. Mamo, wiesz, że dla mnie to ważne. Trzymaj to proszę u siebie, bo ja chcę, żeby te pieniądze miały cel, powiedział, wręczając jej gruby plik banknotów, a potem kolejne przelewy, które systematycznie dokładał do sumy. Matka przyjęła pieniądze z lekkim zdziwieniem, ale i z dumą. Wiedziała, że jej syn nie jest byle kim, miał ambicje i ogromną determinację. Obiecała mu, że niczego nie tknie i że będzie strzegła tych pieniędzy jak skarbu. Mateusz odetchnął z ulgą, bo wierzył, że w rodzinie zdrady być nie może. Czas mijał. Mateusz dalej ciężko pracował, a suma rosła. Nadszedł dzień, gdy poczuł, że jest blisko swojego celu. Z radością wyobrażał sobie, jak wybiera klucze do własnego mieszkania. Wtedy jednak pewnego popołudnia, wracając z pracy, zobaczył coś, co go zaskoczyło. Na podjeździe stał zupełnie nowy samochód, błyszczący, pachnący świeżością. To był luksusowy model, na który nigdy wcześniej jego rodzice nie mogli sobie pozwolić. Ładny, prawda? Powiedział ojciec z uśmiechem, wychodząc z domu. W końcu mamy auto, którym możemy jechać na dalsze podróże, do sanatorium, gdzie tylko chcemy. Mateusz poczuł zimny dreszcz. Szybko wszedł do domu, od razu pytając matkę, skąd wzięli pieniądze na taki zakup. Po krótkiej chwili ciszy usłyszał odpowiedź, której najbardziej się obawiał. Synku, wzięliśmy trochę z twoich oszczędności. Przecież to wciąż rodzina. Sam mówiłeś, że to u mnie bezpieczne, a my tak bardzo potrzebowaliśmy tego samochodu. Słowa matki uderzyły go jak cios. Trochę? Wiedział, że taki samochód to dziesiątki tysięcy złotych, praktycznie cała suma, którą z trudem gromadził przez lata. Czuł, jakby grunt usuwał mu się spod nóg. W jednej chwili stracił zaufanie, poczucie bezpieczeństwa i marzenia o mieszkaniu. W jego głowie mieszały się gniew, żal i niedowierzanie. Jak matka mogła złamać daną obietnicę?
Jak rodzice mogli potraktować jego wyrzeczenia jak własną wygodę? Ta zdrada miała być dopiero początkiem historii, której nikt się nie spodziewał. Mateusz nie mógł spać przez kilka nocy. Każdy dźwięk silnika przed domem przypominał mu o tym, co zobaczył w nowym samochodzie, który w jego oczach był symbolem zdrady. Owszem, rodzice mieli prawo do lepszego życia, ale nie kosztem jego marzeń. To były jego pieniądze, jego wysiłek, jego wyrzeczenia. Początkowo próbował rozmawiać spokojnie. Mamo, tato, to miało być na moje mieszkanie. Ja wam ufałem. Mogliście mnie chociaż zapytać. Jego głos drżał, ale wciąż liczył, że rodzice okażą skruchę. Ojciec jednak wzruszył ramionami. Synu, samochód służy całej rodzinie. Ty też będziesz nim jeździł. Nie przesadzaj. Słowa ojca zabolały jeszcze mocniej niż sam czyn. To nie była wspólna decyzja, to była jednostronna grabież jego planów. Mateusz poczuł, że nie ma już kontroli nad własnym życiem. Wtedy po raz pierwszy w głowie zaświtała mu myśl, muszę odzyskać to, co moje. Postanowił przejrzeć dokumenty. Znalazł fakturę, harmonogram spłat kredytu, a także papiery leasingowe. Okazało się, że rodzice nie tylko wydali jego oszczędności na wkład własny, ale także zaciągnęli zobowiązanie, które teraz planowali spłacać z jego pomocą. W jego oczach był to szczyt egoizmu. Kłótnie stawały się coraz częstsze. Atmosfera w domu gęstniała. Mateusz wyprowadził się do wynajmowanego pokoju, bo nie mógł patrzeć na samochód stojący przed domem. Rodzice zaczęli narzekać na jego brak wdzięczności i brak zrozumienia dla rodziny. Każde spotkanie kończyło się awanturą. Pewnego dnia, w akcie desperacji, Mateusz udał się do prawnika. Chciał dowiedzieć się, czy ma jakiekolwiek szanse odzyskać swoje oszczędności. Prawnik po wysłuchaniu historii uniósł brwi i powiedział, to trudne. Powierzyłeś pieniądze bez żadnej umowy, bez pokwitowania. Formalnie to darowizna. Jeśli nie udowodnisz, że miały inny cel, będzie ciężko. Mateusz poczuł się, jakby świat obrócił się przeciwko niemu. Nie tylko stracił pieniądze, ale też wiarę w sprawiedliwość. Wtedy podjął decyzję, nie będzie dłużej ofiarą. Jeśli nie odzyska środków prawnie, znajdzie inny sposób. Postanowił, że zmieni swoje życie, zacznie pracować jeszcze ciężej i udowodni wszystkim rodzicom, znajomym, a nawet sobie, że nie można go tak łatwo złamać. Ta determinacja była jak ogień, który powoli tlił się w jego sercu. Ale los szykował dla niego coś, czego sam nie mógł przewidzieć. Bo oto pojawił się niespodziewany zwrot akcji, twist, który odmienił bieg wydarzeń i sprawił, że samochód, który stał się symbolem zdrady, miał odegrać kluczową rolę w nowym rozdziale jego życia. Kilka miesięcy później Mateusz wciąż żył ze złością i rozczarowaniem.
Wynajmował niewielki pokój, pracował od świtu do zmierzchu i starał się na nowo odbudować swoje oszczędności. Rodziców unikał, kontakt ograniczał do krótkich telefonów. Każde wspomnienie o samochodzie wywoływało w nim falę gniewu. Los jednak miał własny plan. Pewnego dnia, jadąc autobusem do pracy, zauważył ogłoszenie o konkursie organizowanym przez lokalną firmę technologiczną. Konkurs polegał na opracowaniu innowacyjnego rozwiązania dla samochodów aplikacji, która łączyła w sobie system bezpieczeństwa z analizą danych o ruchu drogowym. Nagrodą główną był kontrakt na współpracę z firmą i wysoka suma pieniędzy. Mateusz poczuł, że to jego szansa. W nocy siedział nad projektem, wykorzystując swoje doświadczenie z programowania i pasję do technologii. Tydzień po tygodniu udoskonalał prototyp. Jednak do ostatecznego testu potrzebował samochodu. I wtedy los zagrał ironią, jedynym autem, które nadawało się do prób, był ten sam pojazd, na który rodzice wydali jego oszczędności. Po długich wahaniach zdecydował się wrócić do domu. Mamo, tato, potrzebuję samochodu. Ale nie dla siebie. To dla projektu, który może odmienić moje życie, powiedział z powagą. Rodzice, trochę zawstydzeni, zgodzili się. Byli świadomi, ile złamali mu serce i w głębi duszy chcieli naprawić chociaż część szkody. Mateusz przez kilka tygodni pracował z samochodem, montował czujniki, testował oprogramowanie, dokonywał modyfikacji. Auto, które było symbolem zdrady, stało się teraz narzędziem jego zemsty nie poprzez gniew, ale poprzez sukces. Finał konkursu okazał się przełomowy. Mateusz zaprezentował swój system, pokazując go właśnie na tym samochodzie. Jury było zachwycone, rozwiązanie było praktyczne, nowoczesne i mogło zrewolucjonizować branżę. Mateusz zdobył pierwsze miejsce. W nagrodę otrzymał kontrakt i znaczną sumę pieniędzy, większą niż wszystkie oszczędności, które kiedykolwiek powierzył matce. Kiedy odbierał nagrodę, poczuł dziwne wzruszenie. Zrozumiał, że gdyby nie ta bolesna zdrada i gdyby nie ten samochód, nigdy nie stanąłby na tej scenie. Paradoksalnie, to, co miało być końcem jego marzeń, stało się początkiem czegoś większego. Po konkursie wrócił do rodziców. Tym razem nie z wyrzutami, ale z pewną spokojną siłą. Nie zapomnę tego, co zrobiliście. Ale wiecie co? Ten samochód pomógł mi wygrać życie, a nie tylko nagrodę. Dzięki niemu zrozumiałem, że nawet największa zdrada może stać się impulsem do sukcesu. Rodzice słuchali ze łzami w oczach. Nie spodziewali się, że ich egoistyczna decyzja doprowadzi do takiego finału. Mateusz jednak nie żywił już gniewu. Wiedział, że teraz ma w rękach własną przyszłość mocniejszą, niezależną i wypracowaną przez siebie. I tak historia, która zaczęła się od zaufania i zdrady, zakończyła się triumfem. Bo czasem największe dramaty kryją w sobie zalążek zwycięstwa, którego nikt się nie spodziewa.